Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was znowu z kolejnym hitem kosmetycznym i muszę Wam powiedzieć coś ważnego. Ten produkt testuję od dnia przed moim urlopem. Może to jest krótki okres jak najbardziej, aczkolwiek mogę z pełną stanowczością powiedzieć, że jest to idealny kosmetyk na urlop. Jest to idealny kosmetyk na urlop, który gasi podrażnienia, gasi pożar na twarzy, świetnie regeneruje, odbudowuje barierę hydrolipidową, nie kosztuje dużo, a jest skutecznym preparatem aktywnym na wiele problemów skóry. I nawet jeśli nie jesteście na urlopie, możecie go stosować przy każdym typie skóry jako fantastyczny nawilżacz skóry, fantastyczny nawadniacz, fantastyczny regenerator. Powiem Wam szczerze, że nawet Artur na urlopie się trochę tutaj no sparzył, nie? Jedna aplikacja tego produktu tutaj dała mu mega ukojenie. Także jak najbardziej z pełną stanowczością mogę powiedzieć, że jest to świetny łagodziciel podrażnień. I porozmawiamy sobie dzisiaj o nieprzenikalnych formach kwasu hialuronowego, połączonych między innymi z hydrolizowanym ekstraktem drożdżowym. Dodatkowo porozmawiamy sobie o ketonach malinowych. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Muszę to powiedzieć, no. Jeżeli szukacie takiego produktu, bez zastanowienia pędźcie po niego do Hebe, ponieważ naprawdę warto, naprawdę warto, warto i jeszcze raz warto. Także zanim przejdę do polecenia produktu, porozmawiajmy sobie o składnikach aktywnych, jakie są w tym produkcie, żebyście mogli sobie wydać taką merytoryczną ocenę, czy Wy tego produktu w danym momencie też potrzebujecie. Hialuronian sodu, czysty kwas hialuronowy, kwas hialuronowy w polimerze, czyli sodium hyaluronate cross-polymer. Są to odmiany różne kwasu hialuronowego. Jeden czysty, drugi e, hialuronian sodu, trzeci polimer kwasu hialuronowego. Kwasy hialuronowe w jakiejkolwiek formie, one nie przenikają w głąb skóry. Nie mają takiej możliwości. One osiadają się na powierzchni skóry, zapobiegając przed transepidermalną utratą wody z naskórka, zapewniając bardzo szybkie efekty powierzchownego nawilżenia tutaj, nawodnienia. Czyli kwas hialuronowy nie daje nic od siebie do środka, ale powierzchownie działa nawadniająco, nawilżająco, łagodząco i hamuje wyparowanie wody ze skóry.
Ponadto kwas hialuronowy, mimo tego, że sam jest takim kozłem ofiarnym, który niestety nie może wbić się głębiej, wejść głębiej i robić coś głębiej, jest za to super transporterem substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. Czyli mimo braku możliwości realno-kliniczno-naukowego przenikania kwasu hialuronowego w głębsze warstwy skóry, on pozwala innym substancjom aktywnym przeniknąć. Czyli on jest nośnikiem, on jest pozwalaczem na transport substancji dodatkowych, powierzchownych w produkcie w głębsze warstwy skóry. I tutaj właśnie kwas hialuronowy jest super, jeżeli chodzi o pozwolenie, przyzwolenie przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry i jak najbardziej w pełni on to robi. I tutaj temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, ale sam w sobie jest świetnym działaniem, takim składnikiem działającym powierzchownie. Czyli właśnie tutaj zapobiega przed transepidermalną utratą wody, tutaj nawadnia, tutaj nawilża, ale w głębszych warstwach skóry on nie robi nic. Dlatego na przykład jeżeli kupujecie czysty kwas hialuronowy, taki solo, bez niczego, po prostu bez żadnych substancji aktywnych, to ten kwas hialuronowy zadziała dla, na Was powierzchownie. Czyli on nie zadziała w głębszych warstwach skóry. On zadziała tutaj, na powierzchni, tylko i wyłącznie tutaj. Ale już łącząc go z innymi substancjami aktywnymi, czyli najpierw hyaluronic acid, a później na przykład jakieś serum nawilżające, przeciwzmarszczkowe, to składniki tego serum lepiej się wchłoną w głębsze warstwy skóry, ponieważ no taki wpuszczacz, transporciciel, <laughs> transporter siedzi na skórze i on pozwala, przepuszcza po prostu pyk, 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 substancje aktywne w głębsze warstwy skóry. Teraz porozmawiamy sobie o hydrolizowanym ekstrakcie drożdżowym. Jest to składnik, który działa tak naprawdę realnie, kolosalnie mówiąc, na każdy typ skóry, na każdy problem skóry. Działa na atopię, działa na E Z S, działa na podrażnienia, działa na trądzik, działa nawilżająco, działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, stymuluje syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów. Hydrolizowany ekstrakt z drożdży działa bardzo silnie przeciwzapalnie, nie dopuszcza do rozwoju stanów zapalnych, zmniejsza aknegezę, komedogezę, jest świetnym składnikiem aktywnym, który uzupełnia działanie innych kosmetyków nawadniająco-nawilżających, wzbogacając je o ten element właśnie drożdży. Drożdże są bogate oczywiście w multum witamin, które wykazują również zbawienny wpływ na naszą skórę. I tutaj ekstrakt hydrolizowany drożdżowy przenika do skóry właściwej, czyli on działa długoterminowo, już działa dłużej, już działa efektywnie i tutaj kwas hialuronowy bezproblemowo przepuszcza oczywiście hydrolizowany ekstrakt drożdżowy w głębsze warstwy skóry. Czyli bezproblemowo Już ten ekstrakt przechodzi, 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 przechodzi. On sobie bezproblemowo przenika. Następny składnik aktywny, o którym sobie porozmawiamy, są to ketony malinowe. Ketony malinowe wykazują fajne działanie w synergii z właśnie z drożdżami. Działają bardzo silnie nawadniająco, działają silnie seboregulująco, działają silnie przeciwzapalnie, działają silnie przeciwtrądzikowo. Są wymiataczami wolnych rodników. Działają bardzo silnie odbudowująco na skórę. Łagodzą świąd, rumień, podrażnienie, zaczerwienienie. Pod warunkiem, że nie jesteście uczuleni na maliny. Bo jeżeli jesteście uczuleni na maliny, niestety nie możecie stosować produktów nawet z ketonami malinowymi. Nie ma takiej możliwości. Także uzupełnienie substancji aktywnych o takim podłożu, że mamy tutaj, można powiedzieć szczerze, kilka transporterów przenikania, czyli różnych odmian kwasu hialuronowego, dodatkowo ekstrakt drożdżowy, no i ketony malinowe dają nam takie kółeczko bardzo silnej, spektakularnej pielęgnacji. Tutaj mamy efekty natychmiastowe. I ten produkt, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o prewencję anti-aging, um, o takie odbudowanie skóry, no na takie efekty trzeba czekać, to jest prawda. Ja ich jeszcze nie mogę tutaj w zdecydowany sposób ocenić. Ale jeżeli chodzi o nawilżenie, jeżeli chodzi o złagodzenie podrażnień, jeżeli chodzi o odbudowę taką delikatną skóry pod kątem właśnie redukcji zaczerwienień i podrażnień, już mogę się wypowiedzieć. Już mogę się w zdecydowany sposób wypowiedzieć, że ten produkt robi to, co składniki aktywne naukowo mówią. Czyli udowodnione jest to, że zastosowane składniki w tym produkcie są wysokiej jakości. I to jest bezdyskusyjna kwestia, także po raz kolejny jedne wielkie brawa dla Nacomi, produktu z serii Next Level. I mamy tutaj idealne, spektakularne uzupełnienie pielęgnacji. Ten produkt może być stosowany zarówno na dzień, jak i na noc, tylko rekomenduję go aplikować na mokrą skórę od toniku. Od mokrą skór- na mokrą skórę od toniku, ponieważ wtedy wszystkie substancje aktywne bardzo fajnie się wiążą i przenikają jeszcze głębiej. Także mokre podłoże stanowi idealną bazę do przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. Tym produktem jest Nacomi Hyaluronic Acid dziesięć procent. Produkt wygląda tak. I producent nam mówi tak. Serum oparte na bazie kompleksu złożonego z czterech form kwasu hialuronowego o różnych rozmiarach i właściwościach. Wnika w skórę, zapewniając wielopoziomowe nawilżenie. Formuła wzbogacona o OptiHyal wygładza zmarszczki, nawilża i sprawia, że skóra staje się bardziej elastyczna. Zawarta w składzie gliceryna potęguje efekt nawilżenia i pozwala zachować je na dłużej. No i producent śmiało mówi tutaj, że rano i wieczorem niewielką ilość na oczyszczoną skórę twarzy, szyję, dekolt wmasować, pozostawić do całkowitego wchłonięcia i zaaplikować krem.
Bo kwas hialuronowy trzeba domknąć kremem, inaczej on wyparuje, wszystkie substancje wyparują i efekt będzie zdecydowanie odwrotny od zamierzonego. Ja Wam pokażę formułę kosmetyku, później sobie omówimy dokładnie I N C I, bo jeszcze mamy tam inne aktywne. Ten produkt wygląda tak i on nie ma typowej konsystencji jak na sera Nacomi, czyli że emulsja, krem, tylko to jest, to jest woda. To jest czysta woda. Woda. Bardzo leciutka formuła, naprawdę rewelacyjnie się wchłania. Zero kleistości, zero lepkości, zero oblepienia, zero takiego dyskomfortu. Naprawdę świetnie się wchłania. A ja tutaj jestem teraz cwany, bo mogę nałożyć czysty kwas hialuronowy na dłonie, ponieważ miałem jeszcze warstewkę kremu ochronnego na dłoniach. Także one się teraz połączyły, czyli emolient się domknął z humektantem. Także się nic złego nie dzieje. Teraz tak, specyfikacja. Co siedzi w składzie tego kosmetyku? Mamy wodę, mamy glicerynę, humektant, który wnika w głąb skóry, nawadnia, nawilża i chroni przed transpitermalną utratą wody z naskórka. Hydrolizowany ekstrakt z drożdży. Już na trzecim miejscu w składzie, jeszcze przed kwasem hialuronowym, czyli jest to składnik, który gra główne skrzypce w kosmetykach, czyli właśnie to, co Wam powiedziałem przed chwilą, czyli globalna odnowa, odbudowa, regeneracja, łagodzenie, działanie przeciwzapalne, przeciwświądowe. Później mamy propanediol, transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej, nasz, nasz ukochany, przepraszam, bo mi spadł kartonik, nasz ukochany transporter przenikania substancji aktywnych, nasz ukochany, o którym trąbię, huczę, piszczę, gadam, nawijam po prostu na kanale od wielu, wielu miesięcy. Jest to cudowny składnik aktywny, który pozwala na transport substancji aktywnych do skóry właściwej. Także cudownie. Później mamy oczywiście w składzie hialuronian sodu, kwas hialuronowy, hydrolizowany kwas hialuronowy i sodium hialuronaty crosspolimer, czyli polimer kwasu hialuronowego. To nie jest mikroplastik. Wielokrotnie ta y, kwestia została obalona na kanale. No i tutaj już wiemy, jak to działa, tak? Czyli producent napisał cztery formy kwasu hialuronowego i jak najbardziej one są. Nie zostało tutaj nic okłamane, nic skłamane, nie zrobiliśmy, nie zostaliśmy tutaj wprowadzeni w błąd, nie zostaliśmy tutaj oszukani. I one działają na powierzchni, aczkolwiek są transporterami dodatkowo wzmacniającymi propanediol w celu przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. Później w składzie oczywiście mamy lecytynę, która od, lecytynę, która odbudowuje barierę hydrolipidową, bardzo silnie regeneruje skórę, odświeża, wyrównuje koloryt, redukuje oznaki zmęczenia na skórze, redukuje zaczerwienienie, rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie skóry.
Później w składzie mamy fruktozę i glukozę, substancje nawadniające, bardzo silnie nawilżające, długotrwale nawadniające, bardzo silnie nawilżające. Efekt nawilżenia nie jest chwilowy, a jest przede wszystkim długoterminowy. Skóra właściwa jest też nawadniana, także glukoza, fruktoza, naprawdę cudowne humektanty, które robią do robotę w dość krótkim czasie, jeżeli chodzi o spektakularność i aktywizację działania substancji aktywnej. Jak najbardziej nie ma tutaj żadnego problemu. Inulina, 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 prebiotyk, prebiotyk. Odbudowa bariery lipidowej, będą psy szczekać, przepraszam. Odbudowa bariery lipidowej, łagodzenie podrażnień, nawilżenie, nawodnienie, regeneracja, ukojenie skóry, działanie przeciwzmarszczkowe, działanie uzupełniające mikrobiom skórny, działanie odbudowujące, czyli uzupełniające ubytki w barierze hydrolipidowej. Prebiotyk cudowny, cudownej jakości prebiotyk, który wykazuje naprawdę fenomenalne działanie odbudowująco-regeneracyjne. Wow. To jest po prostu wow. Już nie mogę nic innego powiedzieć, tylko i wyłącznie wow. Oczywiście mamy ketony malinowe, o których już się wypowiedziałem chwilę temu, tutaj dość merytorycznie. Czyli jak one działają, nawadniają, nawilżają, odbudowują. Jeżeli jesteście uczuleni na maliny, nie możecie tych ketonów używać niestety, ani kosmetyków z ketonami, ponieważ to tak samo jak w przypadku malin, w zdecydowany sposób. Poliglukonorowy kwas, który wykazuje właściwości regenerujące, wiążące wilgoć w naskórku, odbudowujące uszkodzoną barierę hydrolipidową, łagodzące rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie i ogólne podrażnienie skóry. Także skład został naprawdę fajnie przemyślany. Tutaj mamy następne składniki aktywne, kwas dehydrooctowy, który reguluje nam pH produktu, czyli żeby właśnie pH produktu było odpowiednie i kosmetyk mógł działać tak, jak pisze producent. Mamy transporter przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, etylheksylglicerynę, która zamyka wilgoć w naskórku, regulator pH, regulator pH, konserwant, zagęstnik i benzyl alkohol z grupy aromatycznych alkoholi, w pełni bezpieczny alkohol, nie robi krzywdy dla naszej skóry, a wręcz wykazuje właściwości e, nawilżające. Także jest cudownie, jeżeli chodzi o skład. No skład jest bardzo, bardzo, ale przebardzo bogaty. Temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, jeżeli chodzi o stuprocentową skuteczność kosmetyku. My przez te kilka dni, Artur też używa, Zauważyliśmy naprawdę mega nawilżenie, ładnie łagodzi skórę, ładnie wycisza zaczerwienienie, podrażnienie. Artur, jak wam mówiłem, tutaj się trochę spiekł, to go wysmarowałem tym. Później na to dałem oczywiście jeszcze krem odbudowujący. Naprawdę też mu zaczerwienienie i podrażnienie zbladło. Czyli tutaj działanie ketonów malinowych właśnie i wielu substancji aktywnych i drożdży dało spektakularne efekty łagodzenia, wyciszenia podrażnienia, wyciszenia rumienia. Jak najbardziej tak. I wiecie, co jeszcze wam powiem? Artur jak się spiekł tutaj na słońcu, to, to wiecie, jak się człowiek spiecze, to jest taka dziwna zasada, że z tej skóry później wychodzi tak jakby ciepło. Że ta skóra jest taka ciepła, jakby z niej cały czas to ciepło wychodziło słoneczne. Wiecie, o co chodzi? To gasi. To gasi to ciepło. <clears throat> To gasi to podrażnienie. To gasi to ciepło. I powiem wam tak. Ten produkt może być trzymany cały czas w lodówce. Celusieńki, celusieńki czas. Mamy tutaj dobrze zakonserwowaną bazę, która jest odporna na niskie temperatury. Jak najbardziej taki zimny, efektywny, aktywny, taki chłodny, żelowy preparat nałożyć na skórę. To jest coś pięknego, coś cudownego, coś rewelacyjnego. Także naprawdę można trzymać w lodóweczce. Można trzymać w lodóweczce. Produkt jeszcze raz dla odmiany wygląda tak. Hyaluronic Acid dziesięć procent serum Nacomi Next Level. Wygląda on tak. Naprawdę, po raz kolejny, tak jak Wam nagrywałem miesiąc temu? Miesiąc czy dwa? Teraz mamy lipiec, czerwiec, koniec maja. Nagrywałem dla Was odcinek Cała prawda o Nacomi Next Level. Na początku, kiedy oni weszli z tą serią kosmetyczną w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na rynek, no to niestety tam nie było co szukać, czego szukać. Teraz składy są naprawdę tak cudowne i tak rewelacyjne i tak efektywne, że brawo. Brawo. I jak oni tutaj to napisali, że właśnie jest kompleks, który dba o wielopoziomowe nawilżenie. I tak jest. To nie są puste słowa. To nie są słowa rzucone na wiatr przez producenta, bo po prostu mu tak wygodnie. No nie, no nie, no nie, nie, nie. Efekty działania są błyskawiczne, spektakularne. Produkt może być łączony z tripeptydem miedziowym, może być łączony, tylko wtedy on idzie pierwszy na dzielnicę. On idzie pierwszy. Można go łączyć z witaminą C, ale on idzie pierwszy na dzielnicę. Nic innego nie idzie pierwsze niż ten produkt. Ten produkt idzie numer jeden na skórę jako nośnik, transporter właśnie dla substancji aktywnych. Najlepiej łączy się z ceramidami. Ja wobec Artura no, zastosowałem go z Sisavit Plus S V R kojąco regenerujący i naprawdę efekty, efekty były bajeczne.
Można go łączyć z żelem aloesowym dla podrasowania, łagodzenia, wyciszenia skóry. Cudowna sprawa. I tutaj wiecie, ludzie idąc do Hebe przeczytają tak sobie, wiecie, z opakowania hialuronik tylko, a kwas hialuronowy tylko, to biednie. A wystarczyłoby wziąć kartonik w dłoń, spojrzeć na ingredients i zobaczyć, że to nie jest tylko czysty kwas hialuronowy, tylko bogactwo substancji aktywnych, które łagodzą, odbudowują, regenerują, rekonstruują, dbają o mikrobiom skórny, dbają o barierę lipidową, uzupełniają braki lipidowe, silne nawodnienie, silne wyciszenie, silne ukojenie, silna regeneracja, silna rekonstrukcja. Wow! Wow, wow, wow. No i jak wiecie, no Nacomi sera ma wszystkie prawie że emulsyjne, retinol, witaminę C, um, ceramidy, skin correcting. No wiele ser tych Nacomi jest takich emulsyjnych. To jest żel. To jest żel i na plus właśnie jak na kwas hialuronowy przystało, nie lepi się, nie klei się, nie roluje się, nie ciastkuje się. Optymalna ilość na twarz całą to jest jedna pompka, jeżeli będziecie stosować z innymi produktami. Jeżeli dacie więcej, wtedy może się rolować z innymi produktami. Polecam bezdyskusyjnie. Moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się filmik podobał, kciuk do góry czy tam w dół. Wyraźcie swoje zdanie w komentarzach, czy znacie temat tego produktu, czy mieliście go. Chętnie poczytam Wasze komentarze na jego temat. Także serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Kocham Was bardzo. Hej!